Konflikt w S N. Manowska odrzuca wniosek Sąd Najwyższy. Pierwszy prezes Małgorzata Manowska wydała oświadczenie w sprawie kolegium S N. Pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska nie zgodziła się na nadzwyczajne posiedzenie kolegium S N. O zwołanie go wnioskowało kilkoro sędziów, w związku z ostatnimi decyzjami T S U E w sprawie Izby Dyscyplinarnej S N. O niezwłoczne wyznaczenie posiedzenia kolegium, w związku z orzeczeniami T S U E z ubiegłej środy i czwartku zaapelowała w piątek członkini kolegium S N sędzia Marta Romańska z Izby Cywilnej w porozumieniu z innymi sędziami z kolegium, prezesami S N Dariuszem Zawistowskim, Michałem Laskowskim i Józefem Iwulskim oraz sędziami Agnieszką Piotrowską, Dariuszem Dończykiem, Bohdanem Bieńkiem, Jarosławem Matrasem, Tomaszem Artymiukiem i Krzysztofem Rączką. Sędzia wnioskowała, aby, z uwagi na charakter sprawy, posiedzenie kolegium odbyło się nie później niż w poniedziałek. Nie dostrzegam pilnych zagadnień w poniedziałkowym oświadczeniu pierwszy prezes S N Małgorzata Manowska poinformowała o nieuwzględnieniu wniosku. Zarówno pani sędzia, jak i wszyscy pozostali członkowie, zostali poinformowani o planowanym kolejnym posiedzeniu kolegium we wrześniu bieżący rok, przy uwzględnieniu i poszanowaniu planów urlopowych wszystkich sędziów, wchodzących w skład tego organu, czytamy w jej odpowiedzi. Nie dostrzegam obecnie pilnych zagadnień, należących do kompetencji kolegium, które uzasadniałyby organizację posiedzenia tego organu w trybie ekstraordynaryjnym. Powyższe nie oznacza, że nie dostrzegam wagi spraw, które, zgodnie z wnioskiem, miałyby zostać objęte porządkiem obrad, podkreśliła pierwszy prezes S N. Jak dodała, zgodnie z regulaminem S N, kolegium sądu może z własnej inicjatywy podjąć uchwałę w ważnych sprawach Sądu Najwyższego, jednak nie oznacza to, że stanowisko to ma być zawsze wyrażone w trybie pilnym. W piątek prezes Manowska poinformowała o uchyleniu zarządzenia dotyczącego wykonania postanowienia T S U E z ósmego kwietnia ubiegłego roku, kiedy to T S U E zobowiązał Polskę do natychmiastowego zawieszenia stosowania przepisów dotyczących Izby Dyscyplinarnej w sprawach dyscyplinarnych sędziów. Jestem głęboko przekonana, że Izba Dyscyplinarna S N jest w pełni niezależna w sprawowaniu ustawowo jej przypisanej jurysdykcji, a sędziowie tej izby są w pełni niezawiśli w orzekaniu, napisała prezes Manowska. Rzecznik Izby Dyscyplinarnej Piotr Falkowski wyjaśnił, że decyzja prezes Manowskiej otwiera możliwość orzekania przez Izbę również w sprawach dyscyplinarnych.
Przesłanki zostały spełnione w poniedziałkowym oświadczeniu. Sędzia podkreśliła, że wydanie piątkowego zarządzenia pozostawało i nadal pozostaje w wyłącznej kompetencji pierwszego prezesa S N. Sędzia przypominała, że zarządzenie, o którego uchyleniu zdecydowała, miało obowiązywać do czasu wydania wyroku przez T K w sprawie zainicjowanej pytaniem Izby Dyscyplinarnej lub wyroku przez T S U E. Obie te przesłanki zostały spełnione, co w pełni uzasadnia podjęte działania, napisała. Niezależnie od powyższego, jestem przekonana, że i obecnie nie ma potrzeby podejmowania działań przez P P S N, gdyż ani wyrok T K, ani wyrok T S U E nie zawierają żadnych dyrektyw kierowanych bezpośrednio do pierwszego prezesa S N, czy nakładających na niego sprecyzowane obowiązki, napisała pierwszy prezes S N. Podkreśliła, że jeśli sygnatariusze wniosku czują potrzebę złożenia oświadczenia, mogą zrobić to, publikując je na specjalnej stronie S N. Decyzja Trybunału w środę. Trybunał Konstytucyjny orzekł, że przepis traktatu unijnego, na podstawie którego T S U E zobowiązuje państwa członkowskie do stosowania środków tymczasowych w sprawie sądownictwa, jest niezgodny z konstytucją. W uzasadnieniu wyroku T K wskazano, że Unia Europejska nie może zastępować państw członkowskich w tworzeniu regulacji dotyczących ustroju sądów i gwarancji niezawisłości sędziów. Na kilkadziesiąt minut przed wyrokiem T K w środę T S U E, uwzględniając wnioski Komisji Europejskiej, wydał kolejne postanowienie zabezpieczające o środkach tymczasowych w sprawie polskiego wymiaru sprawiedliwości. Unijny Trybunał zobowiązał Polskę do natychmiastowego zawieszenia stosowania przepisów krajowych odnoszących się w szczególności do uprawnień Izby Dyscyplinarnej S N. Oznacza to, że Polska ma zawiesić działalność Izby Dyscyplinarnej także między innymi w sprawach immunitetów sędziowskich. Z kolei w czwartkowym wyroku w sprawie, w której wydane zostało zabezpieczenie z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, T S U E orzekł o niezgodności z prawem unijnym systemu odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów. Według T S U E proces powoływania sędziów S N, w tym członków Izby Dyscyplinarnej, w dużym stopniu zależy od organu Krajowej Rady Sądownictwa, którego struktura została poddana bardzo dużym zmianom przez polską władzę wykonawczą i ustawodawczą i którego niezależność może wzbudzać uzasadnione wątpliwości.